Intensywne burze i opady deszczu spowodowały wzrost poziomu rzek, a wraz z wodą pojawił się również niepokój mieszkańców przed powodzią. Tym bardziej, że z żywiołem walczą nasi zachodni i południowi sąsiedzi, Niemcy i Czesi. A jak wobec tego sytuacja na obecną chwilę wygląda w powiecie tarnowskim? Jak dotąd woda wylała w gminie Żabno, a konkretnie w miejscowości Sieradza, gdzie podtopione zostały piwnice okolicznych domów. Podobnie w Brzesku, gdzie również podtopione zostało kilka gospodarstw. Na razie powódź nam nie grozi, uspokaja starosta tarnowski Roman Łucarz.
Pragnę uspokoić wszystkich mieszkańców powiatu tarnowskiego, że jeżeli nic się nieprzewidzianego w powodzi nie stanie, czy nie będzie gwałtownych opadów, sytuacja na naszych rzekach będzie się poprawiać. Nie ma żadnych zagrożeń, jeżeli chodzi o powódź. Natomiast oczywiście możliwe są lokalne podtopienia, jeżeli dojdzie do obfitych opadów jakichś punktowych na terenie powiatu, to taka sytuacja jest bardzo możliwa, dlatego że grunt już jest bardzo nasiąknięty, już nie absorbuje większej ilości wody.
I rzeczywiście według synoptyków pogoda w najbliższych dniach ma się poprawić, a poziom rzek obniżyć. Pytanie tylko, na jak długo i jakie działania podjęło starostwo, by uprzedzić fakty.
Jeżeli chodzi o same przedsięwzięcia na dzień dzisiejszy, no to wczoraj mieliśmy na przykład dyżur całonocny, gdzie monitorowaliśmy na bieżąco stany wód wszystkich naszych głównych rzek, czyli tych trzech głównych rzek. Natomiast jesteśmy w bezpośrednim kontakcie oczywiście z gminami, także sytuacja na bieżąco nam jest znana.
Na razie wydaje się, że sytuacja stabilizuje się sama. Minister administracji i cyfryzacji Michał Boni przestrzega, że sytuacja musi być nieustannie monitorowana, a apogeum zagrożenia powodziowego może przypaść na lato.